Kiedy dowiedziałem się, że będzie nowy magazyn z LEGO, mianowicie LEGO Explorer, ucieszyłem się z dwóch rzeczy. Pierwsza jest taka, że będzie nowy magazyn z LEGO, a drugi, że siedzę, bo tak dobry tytuł nam nadchodzi. Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Uszka was nie mylą, oczka was nie mylą. Niebawem ukaże nam się na rynku całkiem nowy magazyn z LEGO. Nosić będzie on nazwę LEGO Explorer i ja wiem, że już na rynku mamy dość duże zatrzęsienie, dość dużą ilość magazynów, które na nim istnieją. Jednakże, moi drodzy, jest to magazyn, którym ja tak się jaram, że sobie nie wyobrażacie. Będzie on bowiem zupełnie innym magazynem niż te dotychczas. Dotychczas bowiem otrzymywaliśmy magazyny bazujące no, na jakichś licencjach, tak? Czy to LEGO City, LEGO Batman, LEGO Star Wars i tak dalej. I otrzymywaliśmy produkcje związane z tymi uniwersami. Natomiast teraz otrzymujemy produkcję niezwiązaną właściwie z niczym. Produkcję, która mocno przypomina mi takie moje spełnionko marzeń, mianowicie gazetkę e, LEGO Wyścig Przygód, gazetkę, która wychodziła w początku lat dwutysięcznych. Jeżeli nie widzieliście recenzji tego magazynu na moim kanale, zapraszam Was teraz serdecznie do narożnika. Zabawne jest to, że również to było wydawnictwo Egmont, ponieważ nowy magazyn LEGO Explorer również będzie od wydawnictwa Egmont. Tak jak wspominałem, nie zawiera on, nie bazuje on na żadnej licencji. I dlaczego ja się w ogóle tak jaram tym magazynem strasznie? Ponieważ, moi drodzy, jak wiecie, jeżeli mnie znacie, jeżeli mnie nie znacie, to zapraszam do kliknięcia subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, żebyśmy się lepiej poznali. Jak wiecie, ja się bardzo, bardzo, bardzo jaram hasłem, które LEGO miało w, na początku lat dwutysięcznych, czyli Just Imagine, czyli tylko wyobraźnia. Jaram się tym, że z LEGO możemy zrobić tyle rzeczy, że możemy to z tego budować i jaram się niesamowicie i czekałem od dawna. Nawet opisywałem ten pomysł w swoim filmiku Top siedem wymarzonych gazetek. Bardzo chciałem otrzymać gazetkę, która w jakiś sposób nas rozwija, która rozwija naszą nie tylko ciekawość, ale i nasze umiejętności budowania, ale i po prostu naszą wiedzę. I to dokładnie dostaniemy w gazecie LEGO Explorer. Tutaj w ogóle, jeżeli mnie znacie, to wiecie, że jaram się nie tylko tego typu właśnie pomysłami, gdzie mam jakieś dodatkowe instrukcje. Jaram się w ogóle chociażby kreatorami, głównie też dlatego, że tam mamy alternatywne konstrukcje. Jaram się wszystkimi książkami typu trzysta sześćdziesiąt pięć zabaw z klockami LEGO, wszystkim, co po prostu nam pokazuje, jak klocki są wszechstronne i wręcz wszechmocne. I ta gazetka, która nam zbliża się, dokładnie taka będzie, wszechstronna i wszechmocna. I dlatego również się nią jaram po stokroć. I uważam, że wy też powinniście się nią jarać, co najmniej tak samo jak i ja. A ja się jaram tak, że ja, ja się jaram tak, że nawet gaśnicę sobie postawiłem obok, jakbym się zajarał za bardzo. Jest czym, jest czym!
Nowy magazyn LEGO Explorer. Porady twórców LEGO, niezwykłe fakty ze świata nauki i wielki konkurs. W prezencie oryginalny robot LEGO dostępny tylko z magazynem. LEGO Explorer w sprzedaży.
Cóż tu dużo, moi drodzy, gadać. Będzie to gazetka, która będzie bazowała po prostu na e, zabawie naszymi ulubionymi klockami wraz z nauką z tak zwaną STEM. Przekładając na polski, będziemy się nie tylko dobrze bawić, ale i przy okazji uczyć. Czyż to nie wspaniała informacja? Moim zdaniem jak najwspanialsza. W magazynie będą nie tylko, podobnie jak w rzeczonym wyścigu przygód, instrukcje, jak na przykład coś zbudować, instrukcje danych zestawów, ale i chociażby same porady projektantów, czy ludzi, którzy naprawdę zajmują się LEGO na poważnie. Choć sama gazetka jest przeznaczona dla tutaj osób w wieku sześć do dziesięciu lat, to my dobrze wiemy, jak to jest z LEGO i z tym od sześciu do dziesięciu lat, prawda? Co bardzo ważne, moi drodzy, gazetka ukaże się już w przyszły piątek, czyli siedemnastego lipca. Będzie ona kosztować dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, czyli nie za dużo. Dodatkowo jest ona miesięcznikiem i do każdego numeru będzie dołączony zestaw z LEGO. Już pierwszy zestaw prezentuje się naprawdę, uważam, imponująco. Wygląda, że tu będzie fajna liczba klocków. Więc myślę zdecydowanie dla tych was, którzy jeszcze gdzieś tam się wahają, może to być ten dodatek, który spowoduje, że zrobicie ten kroczek w stronę kiosku albo i więcej kiosków, ale bardzo ważne jest to, że nie musicie udawać się w stronę kiosków. Możecie już dziś na stronie firmy Egmont zamówić sobie przed sprzedażą ten egzemplarz i I on wam przyjdzie pocztą. Także nie musicie narzekać, że nie macie kiosku u siebie, że macie daleko do kiosku, czy że jest pandemia. Nie musicie, możecie zamówić, on do was do domu przyjdzie. W gwoli ścisłości również na tej stronie znajdziecie więcej informacji o samym magazynie, jak i taki wstępny spis treści. Ja jeszcze nie widziałem magazynu na oczy, więc nie wiem, jak on się będzie miał do tego, co otrzymamy finalnie. Jednakże możemy tam zobaczyć, co mniej więcej w magazynie jest planowane. I jak widzicie, jest planowane budowanko, dobra zabawa i wiele ciekawych rzeczy, moi drodzy. I powiem wam się szczerze, że ja naprawdę już nie mogę doczekać się przyszłego piątku. Postanowiłem tą informacją się z wami podzielić, a wy pamiętajcie, moi drodzy, że LEGO Explorer, no moim zdaniem to będzie prawdziwy hit, to będzie naprawdę bardzo fajna gazetka, przy której nie tylko będziemy się dobrze bawić, ale i przy okazji rozwijać. Pamiętajcie również, że już dziś możecie ją zamówić, jeżeli nie, to w przyszły piątek możecie ją kupić w kioskach i ja na pewno zrobię nie jeden, nie jeden odcinek z tej gazetki, gdy już tylko nam się ukaże, gdy już tylko ona wyjdzie, moi drodzy. Ja się naprawdę jaram, bo to jest coś, rozwój, I po prostu jeszcze jakaś nauka z tym związana. Hmm. W moje serduszko ten magazyn uderza tak mocno, jak tylko się da. Dlatego się cieszę, że siedziałem, gdy otrzymałem tę informację, bo naprawdę mocno mnie a, trzepło po prostu, gdy zobaczyłem, że tak wspaniały magazyn ukaże się na naszym polskim rynku. Tym bardziej, że nie bazuje on na naszej licencji, a jest to autorski projekt jakby Egmontu, prawda, z Lego. Zapraszam Was serdecznie, moi drodzy, do subskrybowania mojego kanału, jak już wspominałem. Zapraszam Was również do kliknięcia dzwoneczka, wtedy nie, wtedy nie przegapicie, gdy ten magazyn pojawi się na rynku, a ja rzucę jego przegląd, recenzję, gdyby ktoś tu jeszcze był niezdecydowany, moi drodzy. Wam dziękuję za kolejny wspólny odcinek. Mam nadzieję, że też jaracie się tą wiadomością, tą nowością na rynku. Bye!